Uuu.
Co z tym U? Wymiatacze!
Ortograficzni.
Słowa zakończone na
Ów i ówka!
Gdy w wyrazie jest końcówka, która brzmi jak ów lub ówka, wiedz, że wówczas z u zamkniętym zapisujesz takie słówka.
Strasznie to skomplikowane.
Nie, to kiepska jest wymówka. Pomyśl sobie, że ten wyraz jest jak wielka ciężarówka. Przód wyrazu to kabina, a przyczepa to końcówka.
Gdy brzmi ona ów lub ówka, to spokojna twoja główka. Piszesz wtedy u zamknięte i na piątkę jest klasówka.
Uwaga na wyjątki!
Skówka. Zasówka. Wsówka. Zapamiętaj.
Z U zamkniętym piszesz słówka z końcówkami ów i ówka. Proszę, polubcie nasz film i subskrybujcie nasz kanał.
Jeśli chcecie poćwiczyć ortografię, darmowe karty pracy znajdziecie na naszej stronie. Więcej informacji w opisie.
Zapraszamy!